Cześć, witajcie moi drodzy w kolejnym odcinku na naszym kanale. Dzisiaj, moi drodzy, porozmawiamy sobie o tym, co zrobić, gdy na wakacjach w Grecji zachorujemy. Zapraszam Was na odcinek. Dobrze, moi drodzy, więc zanim przejdziemy do filmu, mam dla Was małe ogłoszenie, a mianowicie bardzo wielu z Was pyta się mnie, gdzie można się ze mną skontaktować. Więc, moi drodzy, jeżeli macie jakiekolwiek pytania dotyczące Grecji, możecie się ze mną skontaktować przez mojego Instagrama, Aleksander Marek Official, do którego link macie w opisie, albo przez mojego maila biznes kropka marek małpa op kropka p l, którego też macie napisanego w opisie. I tutaj możecie do mnie pisać, jeżeli macie jakiekolwiek pytania dotyczące Grecji, zapraszam. Staram się każdemu oczywiście odpowiedzieć na każde pytanie. I moi drodzy, przechodzimy teraz do odcinka. Zachorowaliście w Grecji i co dalej? To jest pytanie, które też bardzo często pytacie. Co zrobić, jeśli zachorujemy w Grecji na wakacjach? I moi drodzy, tutaj chcę wam powiedzieć przede wszystkim, żebyście nie panikowali, ponieważ jeżeli cokolwiek wam się stanie na wakacjach w Grecji, to wszystko zależy od tego przede wszystkim, jak do tej Grecji przyjechaliście. To znaczy, jeżeli przyjechaliście do Grecji na wakacje przez biuro podróży, to w tym momencie nie macie się w ogóle czym przejmować, ponieważ wykupując wycieczkę do Grecji z każdego biura jesteście ubezpieczeni, macie też ubezpieczenie zdrowotne. Więc w momencie, w którym będziecie przebywać w hotelu i zachorujecie, cokolwiek wam się stanie, to i tak ten lekarz po prostu do tego hotelu do was przyjedzie, zostanie wezwany, a jeżeli nawet by trzeba było, to i tak do tego szpitala pojedziecie i pokryje to po prostu ubezpiecze-, ubezpieczalnia, tak? No bo jesteście po prostu przez biuro ubezpieczeni. Natomiast jeżeli przyjechalibyście do Grecji bez biura podróży, czyli po prostu sami, sami sobie załatwiliście po prostu przyjazd tutaj, no to tutaj tak naprawdę zaczynają się schody, ponieważ jeżeli, moi drodzy, pierwsza sprawa, najlepiej żebyście przyjechali do Grecji mając EKUZ-a. EKUZ to jest kart, europejska karta ubezpieczenia zdrowotnego, więc jeżeli będziecie mieli tego EKUZ-a, no to tutaj będziecie mieli łatwiej, ponieważ ten EKUZ wam pokryje koszty europejskie związane z waszym leczeniem. Ale jeżeli nie macie EKUZ-a, przyjedziecie sobie taką po prostu do Grecji, no to moi drodzy, musicie zdawać sobie sprawę z tego, że z racji tego, że tu nie mieszkacie, nie mieszkacie w Grecji, no to nie płacicie ubezpieczenia żadnego, tak? Więc żadne ubezpieczenia was nie obejmuje. Wtedy musicie dostać się do lekarza sami. No i musicie zdawać sobie sprawę z tego, że państwowo no to będziecie mieli problem, ponieważ tych lekarzy jest bardzo mało w Grecji, jest problem z tym. No i będziecie bardzo długo czekać. Nawet jak się dostaniecie, no to będziecie musieli i tak pokryć koszt tego leczenia. A jeżeli pójdziecie prywatnie do lekarza, no to oczywiście wtedy was ten lekarz szybciej obsłuży, no ale też będziecie musieli mu zapłacić. Ja uważam, że jeżeli planujecie wakacje do Grecji, to najlepiej albo po prostu przyjechać z biurem, gdzie będziecie już ubezpieczeni, albo po prostu wykupić sobie E K U S, czyli tę Europejską Kartę Ubezpieczenia Zdrowotnego i wtedy macie po prostu większą gwarancję, że y, szybciej Was obsłużą. Ale moi drodzy, nawet y, gdyby Wam cokolwiek się stało, bez względu czy coś będziecie mieli, czy nie, to moi drodzy, nie panikujcie, bo i tak należy Wam się po prostu y, pójść do lekarza. To zostanie i tak rozwiązane. Jeżeli Wam się stanie jakaś poważna choroba, y, nie wiem, no cokolwiek, nie będę teraz wymyślał, Wam się poważnego stanie, to i tak macie prawo y, pójść po prostu do lekarza i ten lekarz tak Was przyjmie. Nie, nie wiem po jakim czasie, ale i tak Was przyjmie. Ale musicie liczyć się po prostu z tym, że to będą koszta, tak? Więc żebyście to też mieli y, z tyłu głowy. Oczywiście tfu, tfu, żeby Wam się nic po prostu w Grecji nie stało poważnego. Ale ja Wam to mówię po prostu, że nawet gdy, że jeżeli y, po prostu macie ubezpieczenie, czy to z biura podróży, czy tego E K U S a, to ta droga wasza będzie bez żadnego problemu. Jeżeli przyjedziecie tak po prostu na kocią łapę i coś wam się stanie, no to i tak do tego lekarza będziecie musieli iść, jakoś się tam dostaniecie, będziecie długo czekać, ale i tak ten lekarz was przyjmie. Tutaj natomiast procedury będą w zależności od tego teraz jakie, jeśli chodzi o zapła- zapłacenie po prostu za tą usługę waszą, w zależności co wam się wydarzyło. A jeżeli, moi drodzy, po prostu będzie jakaś, nie wiem, zwykłe przeziębienie, cokolwiek, no to macie też apteki w Grecji, także do apteki po prostu idziecie i bez żadnego problemu sobie coś yy, kupujecie po prostu. No i też pamiętajcie, że mm, macie zawsze numer alarmowy do Grecji na pogotowie, to jest sto dwanaście oczywiście, to jest ogólnoeuropejski. No i też pamiętajcie o tym, że polska ambasada w Atenach też jest do waszej dyspozycji. Jak przyjeżdżacie do Grecji i tak wysyłają wam es em esem numery do polskich, do polskiej placówki dyplomatycznej w Atenach i też numery telefonów na pogotowie, na policję, do wszystkiego. To są takie moje rady właśnie, co byście mieli zrobić na wypadek, gdybyście w tej Grecji zachorowali, będąc na wakacjach. Ale mam nadzieję, że nic wam nie będzie i że przyjeżdżając do Grecji na wakacje spędzicie to bardzo dobrze, bezproblemowo, bezchorobowo. Moi drodzy, to było na tyle w tym odcinku. Mam nadzieję, że wam pomogłem. Jeżeli tak, nie zapomnijcie o subskrypcji, łapce w górę i wejście na moje social media, do których linki macie w opisie. Zapraszam was do komentowania. Tak jak zawsze i moi drodzy, widzimy się w kolejnych odcinkach na naszym kanale. Trzymajcie się, moi drodzy, i do następnego. Cześć!